Michał Cichy, M M A kropka P L, a ze mną Kacper Leśniak i już to muszę wam powiedzieć jedno, bo na Tapology e, to jest debiut zawodowy, a jest dwa zero u ciebie w zawodowym.
Jest tak. Tak, jest dwa zero, Tapology jeszcze nie, nie, tam nie wstawiło. Jestem po dwóch wygranych dla The Warriors M M A. Ostatnia moja walka odbyła się w listopadzie tamtego roku. Wzięliśmy krótki okres przygotowawczy do tej walki, bo z Arturem walka poszła bardzo szybko, nie było kontuzji, więc stwierdziliśmy, że wystąpimy już na początku roku na kolejnej gali The Warriors M M A pięć.
No dobra, i twój rywal na Tapology e, wydaje się też debiutantem. Czy e, ty coś więcej wiesz o jego przeszłości, bo nic w internecie znaleźć za bardzo nie możesz.
Nie można było, tyle co dowiedziałem się od włodarzy. Dużo czasu spędza w Tajlandii. Ma walki w tajskim boksie. Prawdopodobnie rekord amatorski tam jest trzydzieści siedem, nie chcę kłamać. Zawodowych tam jest chyba pięć jeden jeden, ale też nie chcę, nie chcę tutaj wprowadzać w błąd. W M M A na V I P sześć chyba prawdopodobnie miał się bić. Nie wiem, czy ta walka się odbyła, nie wiem, jak się bije. Prawdopodobnie jest stójkowiczem. Ja bardziej stawiam na parter, bo wywodzę się z parteru od Marcina Bandla, którego pozdrawiam. Więc myślę, że to będzie fajna mieszanka wybuchowa na bardzo dobrą walkę.
No to parter, jeśli od Marcina Bandla, to można się spodziewać jutro ciekawych kulanek, o ile rywal będzie w stanie się kulać e, z tobą. Taka mieszanka stylów, takie oldschoolowe trochę M M A może być jutro, skoro e, tajski bokser z parterowcem się bije.
Myślę, że tak. Tym bardziej, że nasz parter, czyli parter Marcina, który nam przekazuje, też jest oldschoolowy, bo jest już czarnym pasem od wielu, wielu lat, od dziewięciu albo przeszło dziewięciu. Więc myślę, że to będzie parter w stylu obalić, pokombinować, jeżeli uda się poddać, to poddać, jeżeli nie, ground and pound, które prawdopodobnie może zakończyć walkę.
E, jutro Marcin będzie w narożniku?
Nie, Marcin jest w Tajlandii, szykuje się do nadchodzącego roku, planuje coś, nie chcę zdradzić co, jest na okresie takim przygotowawczym troszkę, dlatego jest w Tajlandii, niedługo zlatuje. Za to będzie Jacek Żelazko, mój trener zapasów, który tak znana postać też już w M M A.
Znana postać.
Będzie Jacek, z Jackiem przepracowaliśmy mocny okres w tamtym roku. Końcówka tego roku też była bardzo mocna. Zrobiliśmy limit wagowy, a jutro okaże się, kto będzie lepszy.
E, Wieluń od Łodzi jest e, dość blisko, dużo jutro kibiców będzie?
Tak, Wieluń jest, Wieluń to jest chyba jeszcze nawet w województwie łódzkim już, tak.
Tak, tak.
Przyjedzie sporo, ze względu na to, że Marcin Berg, Michał Bergman, przepraszam, też jest moim kolegą klubowym, też bije się na tej gali, więc sprzedaliśmy sporo biletów, spodziewamy się sporej widowni, która będzie nas dopingować.
A tak jeszcze na koniec mi przyszło, widziałeś kiedyś walkę rycerzy na żywo, czy to pierwszy raz?
Widziałem, widziałem, nie widziałem na żywo. Widziałem to, była gala w Zgierzu organizowana, gdzie bili się rycerze. Widziałem to Na Telebimie. Bardzo mi się to spodobało. Fajnie, że tutaj włodarze postawili na coś takiego. Fajnie, że to jest walka wieczoru, bo chciałbym to zobaczyć, jak to wygląda. Właśnie już rozmawiałem z jednym tutaj z mistrzem świata, jak to wygląda, jakie mniej więcej zasady są, co można, czego nie. Jestem bardzo tego ciekaw.
No właśnie, jak ja poznałem zasady, to też się zaciekawiłem. Jutro dłużej pogadamy. E, Dziękuję ci bardzo i dobrej zabawy jutro życzę.
Jasne? Bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich serdecznie.